Cześć, jesteśmy na wydarzeniu półfinały Lean Education. Jak się nazywacie?
Siódmaki!
Super. Jak w ogóle trafiliście na tą imprezę?
Tak naprawdę to pani nas zapytała, czy chcemy wziąć w projekcie. No musieliśmy oczywiście, na początku były to dwie grupy, były szóstaki i siódmaki, ale że nie wszyscy się nadawali, to musieliśmy połączyć i stworzyć jedną.
Aha. A, spoko, spoko, super. I co zyskujecie? Bawicie się dobrze?
Tak. No.
Jest duża dawka humoru i wiedzy?
Wiadomo też, jak pracować w grupie, jeszcze dużo nowych umiejętności, jak pracować w grupie.
Super. Co myśli specjalista na ten temat? Specjalistka. Jak pracować w grupie?
Stworzyliśmy taśmę produkcyjną w bibliotece przy robieniu trat.
No to rewelacja.
Było super.
Skąd jesteście? Z Poznania czy z
Chętka. Chętka Śląskiego.
Dolnego Śląska? Przyjechali kupę kilometrów, żeby pobawić się, nauczyć i poznać świetnych ludzi. Super, że jesteście. Siódmaki?
Tak.
Macie jakiś okrzyk?
Hej ho!
Hej ho! No to w takim razie powodzenia wam życzę i trzymam kciuki i działajcie, działajcie. Bawcie się dobrze.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.